Czy kiedykolwiek obudziłeś się zmęczony, z ciężkim sercem, pragnąc spokoju? Dzisiaj wyrzuć do Boga prośbę o spokój i siłę. Ta poranna modlitwa poprowadzi cię przez dzień pełen zwycięstw. Połącz się teraz, poczuj boskie rozwiązanie i zostaw komentarz z Amen, zanim wspólnie zaczniemy. O Panie, Wszechmocny Boże, Stwórco nieba i ziemi, wywyższam Cię w tym nowym świetle dnia, uznając Twoją wielkość i majestat we wszystkim, co stworzyłeś. Ty jesteś Alfa i Omega, początkiem i końcem wszystkich rzeczy, a w Twojej suwerenności znajdujemy odpoczynek i zaufanie. Twoja wierność nie ma końca, Panie, a Twoja obecność jest naszym bezpiecznym schronieniem. Jak silna wieża, otaczasz nas i chronisz, przyjmując nas w swoje ramiona miłości i miłosierdzia. Nie ma ani jednego momentu, w którym byś nas opuścił, dlatego w tej porze porannej przychodzę przed Twój oblicze, aby podziękować i błagać o Twoją pomoc. Dziękuję Ci, ukochany Ojcze, za dar życia, za szansę na przebudzenie się do kolejnego dnia, który przygotowałeś z miłością i mądrością. Wiem, że w trakcie tego dnia napotkam wyzwania i trudności, ale mam pełną pewność, że w Tobie mam siłę, aby je pokonać. Ty jesteś źródłem całego pokoju, Panie, i dzięki Tobie możemy odnosić zwycięstwa. Kiedy burze życia grożą destabilizacją, to w Twoim pokoju znajdujemy schronienie i właśnie ten spokój proszę, aby dziś otoczył wszystkie serca modlących się w tej chwili. Żeby w tym dniu Twoja obecność była namacalna w każdym momencie, napełniając nas spokojem, zaufaniem i odwagą. Ukochany Ojcze, w tym nowym świetle dnia proszę Cię, aby Twój pokój, który przewyższa wszelkie rozumienie, zalewał każdą myśl i każde serce. Niech obecność Twojego Ducha Świętego głęboko nas otacza, przynosząc spokój tam, gdzie jest ból, nadzieję tam, gdzie jest zwątpienie i siłę tam, gdzie jest słabość. Przez cały ten dzień niech Twoja silna ręka prowadzi nas i wspiera, chroniąc przed pułapkami wroga i wyposażając nas w moc, abyśmy mogli iść drogą zwycięstwa.
Daj nam, Panie, mądrość w radzeniu sobie z każdą sytuacją, rozeznanie w podejmowaniu właściwych decyzji i łagodne serce w stosunkach z innymi ludźmi. Żeby w każdej sprawie, którą podejmujemy, mogli odbijać Twoją dobroć, Twoje miłosierdzie i Twoje światło. Żeby, rozpoczynając ten dzień, Twoja moc wzmacniała nas na tyle, abyśmy mogli stawić czoła wszystkim trudnościom, które mogą się pojawić. Jeśli jakaś przeszkoda stanie na naszej drodze, niech będziemy patrzeć na Ciebie i pamiętać, że w Twoim imieniu mamy władzę, aby zwyciężyć. Błagam Cię, Panie, aby wszystkie trudności zostały przekształcone w okazję do wzrostu i zwycięstwa, a każde wyzwanie było szansą na doświadczenie Twojej boskiej interwencji. W momentach słabości to Twoja siła nas podnosi, a Twoja pokój nas wspiera. Proszę Cię, abyś dał nam odnowioną energię, odwagę, abyśmy nie zniechęcali się, i wiarę, abyśmy posuwali się naprzód z zaufaniem w Twoim kierunku. Ojcze, w imieniu Jezusa oświadczam, że pokój Chrystusa panuje nad moim życiem i nad życiem wszystkich, którzy teraz się modlą. Żeby ten pokój przewyższał każdą troskę, każdy strach i każdą niepewność, kontrolując każdą myśl, każde słowo i każdą akcję. Żeby Twój pokój był latarnią, która nas prowadzi, i żeby wszędzie, gdzie jesteśmy, mogli być instrumentami pokoju, niosącymi spokój i nadzieję wszystkim wokół nas. W naszych relacjach, żeby Twój pokój był podstawą naszego kontaktu, przynoszącym pojednanie tam, gdzie jest podział, miłość tam, gdzie jest uraza i zrozumienie tam, gdzie jest konflikt. Żeby w tym nowym dniu mogliśmy doświadczyć zwycięstwa we wszystkich obszarach naszego życia, w zdrowiu, w pracy, w rodzinie, w finansach i w relacjach. Prosimy Cię, Panie, abyś pobłogosławił naszą drogę i poprowadził nas w bezpieczeństwie. Żeby trudności zmieniały się w okazję do zbliżenia się do Ciebie i wzrostu w wierze i charakterze.
Żeby w każdym momencie tego dnia mogli odzwierciedlać Twoje oblicze i gloryfikować Twoje imię, zarówno w wielkich osiągnięciach, jak i w małych szczegółach. Panie, żeby nasze życie było świadectwem Twojej transformującej mocy i Twojej wierności. Dziś, Ojcze, prosimy, aby każdy z nas został wzmocniony przez Twój Duch, odnowiony w naszej wierze i przygotowany do życia w pełnym zwycięstwie. Żeby przez cały ten dzień byli pełni nadziei i zaufania, świadomi, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Nie ma sytuacji większej niż Twoja moc. Nie ma trudności, której nie można pokonać z Twoją pomocą. Żeby w tym dniu mogli zobaczyć Twoje działanie w naszym życiu w sposób jasny i niepodważalny, i żeby na końcu dnia mogli spojrzeć wstecz z wdzięcznością za wszystkie odniesione zwycięstwa. Boże miłosierdzia, Panie pokoju, oddaję Ci ten dzień, moje plany, moje projekty i wszystkie moje wyzwania. Żeby przy każdym kroku miałem pełną pewność, że idę drogą Twojego celu, pod Twoją ochroną i przewodnictwem. Żebym mógł zawsze pamiętać, że nawet w najtrudniejszych momentach jesteś przy mnie, prowadząc mnie, wspierając mnie i odnawiając moje siły. Żeby Twój pokój panował w moim sercu i myśli, i żebym mógł być narzędziem tego pokoju wszędzie, gdzie przechodzę. Wierzę, Panie, że ten dzień będzie błogosławiony, pełen Twoich błogosławieństw i zwycięstw. Dlatego oświadczam, pokój Chrystusa panuje nad tym dniem i w Twoim imieniu idziemy naprzód z odwagą, wiarą i nadzieją, wiedząc, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Niech każdy moment tego dnia będzie okazją do doświadczania Twojej dobroci i dzielenia się Twoim pokojem ze światem. O Boże, wywyższamy Twoją wielkość w tej porze porannej z sercami przepełnionymi wdzięcznością i czcią, gdyż Ty jesteś suwerennym Panem, który rządzi wszystkim z miłością i sprawiedliwością.
Twoja wierność jest jak słońce, które wschodzi każdego nowego dnia, przynosząc światło do naszych żyć i odnawiając Twoje miłosierdzie, które nigdy nie zawodzi. Uznajemy, Panie, że Ty jesteś naszym bezpiecznym schronieniem, niezachwianą twierdzą, gdzie znajdujemy osłonę w trakcie burz życia i niekończącym się źródłem całego pokoju, który przewyższa nasze rozumienie. Zanim cokolwiek innego, zatrzymujemy się przed Tobą, aby Cię adorować, bo Twoje imię godne jest wszelkiej chwały, a Twoja moc wystarcza zarówno do podtrzymywania wszechświata, jak i troszczenia się o każdy szczegół naszego istnienia. W tej porannej modlitwie podnosimy nasze głosy do Ciebie, ufni, że Twoja majestatyczna obecność jest z nami, gotowa otoczyć nas świętym pocieszeniem i kierunkiem. Błagamy Cię, o Panie, w tym nowym dniu, który się rozpoczyna, aby Twoja chwalebna obecność wypełniła serca wszystkich, którzy słyszą tę modlitwę, spokojem, ochroną i odnowionym animuszem. Niech Twój Duch Święty, nasz Pocieszyciel, opadnie na nas jak łagodny powiew, uspokajając każdą niepokoją, uciszając każdy strach i przynosząc pewność, że Ty kontrolujesz wszystkie sprawy. Prosimy Cię, ukochany Ojcze, aby Twój pokój, który pochodzi od Ciebie i nie zależy od okoliczności, zalewał nasze dusze, oczyszczając nas od wszelkiego niepokoju i napełniając nas nadzieją. Niech możemy czuć Twój delikatny dotyk w każdym momencie tego dnia, wiedząc, że nie jesteśmy sami, ale towarzyszy nam ten, który nigdy nas nie opuszcza. Daj nam, Panie, Twoją boską siłę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, które może pojawić się na naszej drodze, zarówno wielkim bitwom, jak i małym próbom, bo wiemy, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Niech każda przeszkoda, niezależnie od tego, jak duża się wydaje, zostanie przekształcona w stopień zwycięstwa przez Twoją nieporównywalną moc, gdyż Ty jesteś Bogiem, który sprawia, że niemożliwe staje się możliwe i który otwiera drzwi tam, gdzie były tylko mury.
Oświadczamy z niezachwianą wiarą, że pokój Chrystusa, naszego Zbawiciela, króluje suwerennie nad każdą myślą i działaniem tych, którzy przychodzą do Ciebie w tej porze porannej. Niech ten pokój, który jest cennym darem kupionym na krzyżu, rządzi naszymi umysłami, przynosząc jasność tam, gdzie była zamieszana, i naszymi słowami, tak aby były pełne łaski i prawdy. Niech On nas prowadzi we wszystkich decyzjach podejmowanych dzisiaj, od najprostszych po najbardziej skomplikowane, abyśmy mogli iść drogą Twoich wiecznych celów. W relacjach, Panie, niech Twój pokój będzie więzią, która nas łączy, rozpuszczając konflikty, lecząc rany i wzmacniając więzi miłości i zrozumienia. Niech w każdej interakcji z najbliższymi możemy odzwierciedlać Twój charakter, będąc instrumentami Twojej harmonii i dobroci w tym świecie tak bardzo potrzebującym Ciebie. Prosimy Cię, Boże wszelkiej pociechy, aby nasze kroki były ugruntowane w Twoim słowie, a nasze serca były zgodne z Twoją wolą, aby ten dzień był oznaczony obficie błogosławieństwami i prosperitą płynącą z Twoich hojnych dłoni. Z absolutnym zaufaniem do Twojej opieki oświadczamy, że ten dzień jest darem Twojej łaski, nową szansą na życie dla Twojej chwały i doświadczania zwycięstw, które dla nas przygotowałeś. Nie patrzymy na okoliczności z przygnębieniem, ale podnosimy nasze oczy ku Tobie, autorowi i zakończycielowi naszej wiary, wiedząc, że Twoja siła nas wspiera i Twoja mądrość nas prowadzi. Niech każda godzina tego dnia będzie świadectwem Twojej wierniejszej miłości i niech możemy widzieć Twoją rękę działającą w każdym detalu, od świtu do zmierzchu. Panie, Ty jesteś naszym tarczą, naszą skałą, naszym dostawcą i w Tobie składamy całą naszą wiarę, pewni, że ten będzie dniem głębokiego pokoju i niezwykłych osiągnięć. Nie pozwól, aby wróg odebrał nam radość, którą nam dałeś, ale niech będziemy iść z podniesioną głową, wiedząc, że Twoja moc nas otacza, a Twoja obecność nas prowadzi. Pan Boże, kontynuujemy błaganie Cię, ponieważ nasze serca pragną jeszcze większego wyłania Twojej łaski.
Jest jeszcze wiele do poproszenia, wiele do znalezienia w Twojej obecności, gdyż zdajemy sobie sprawę, że jesteś Ojcem, który raduje się, słuchając swoich dzieci i odpowiadając hojnie. Niech ten dzień w swej całości będzie żywą ofiarą dla Ciebie, odbiciem Twojej dobroci i echem Twojego pokoju, który wypełnia ziemię. Kontynuujemy w tej modlitwie, uznając Twoją żywą obecność w naszym życiu. Wiemy, że bez Ciebie nie możemy nic zrobić, ale w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. W tym nowym dniu prosimy o Twoje boskie przykrycie nad wszystkimi aspektami naszej podróży. Niech Twoja potężna ręka prowadzi nas w każdym kroku, w każdej decyzji i w każdej postawie. Panie, otocz nasze serca i umysły Twoim nadprzyrodzonym pokojem, odpychając wszelką niepokoją, strach i niepewność, które próbują się podnieść przeciwko nam. Błagamy Cię, Boże, o mądrość i rozeznanie we wszystkich naszych myślach i działaniach. Niech w każdej zadaniu, dużej czy małej, będziemy prowadzeni przez Twoją drogę. W naszej pracy niech nasz umysł będzie skupiony, a nasza energia skierowana na doskonałość. Niech decyzje, które podejmujemy dzisiaj, będą zgodne z Twoją wolą i niech w każdym działaniu szukamy Twojej chwały i uwielbienia. W naszych relacjach, Panie, prosimy, aby Twój pokój królował, a miłość braterska była podstawą wszystkich naszych interakcji. Niech zrozumienie, przebaczenie i cierpliwość przeważą w naszych dialogach, przynosząc harmonię i unikając słów lub postaw, które mogłyby zranić. W naszym życiu osobistym niech Twój pokój nas strzeże, niech Twoje pocieszenie nas otacza, a Twoja obecność nas wzmacnia we wszystkich sytuacjach. Drogi Ojcze, wiemy, że bez Ciebie nie możemy stawić czoła trudnościom życia z tą samą pewnością siebie. Ale z Twoją pomocą wszystkie bariery są pokonywane. Panie, niech dzisiaj, w imieniu Jezusa, każda trudność, każde wyzwanie, każda walka zostanie przekształcona w zwycięstwo. Prosimy, abyś rozbroił plany wroga i byśmy, dzięki Twojej łasce, mogli iść drogą zwycięstwa.
Niech w naszej pracy nasza produktywność wzrośnie, niech znajdziemy kreatywne rozwiązania dla każdego problemu, który się pojawi, i niech w naszych wysiłkach prowadzisz nas do osiągnięcia rezultatów, które uwielbiają Twoje imię. W naszych relacjach niech pokój Chrystusa będzie podstawą naszej interakcji i niech w każdym działaniu będziemy instrumentami jedności, a nie podziału. Nawet w sytuacjach osobistych, które mogą nas wyzwalać, prosimy, abyś dał nam siłę, by pozostać mocnymi, pewnymi, że w Tobie nasze zwycięstwo jest już zapewnione. Twoje słowo mówi, że tam, gdzie jest pokój Pana, nie ma miejsca na strach, nie ma miejsca na niepokój, nie ma miejsca na wątpliwości. Dlatego, Panie, teraz oświadczam, że pokój, który przewyższa wszelkie rozumienie, wtargnie w umysły i serca wszystkich, którzy słuchają tej modlitwy. Niech w każdym z nas strach zostanie rozproszony, niepokój usunięty i niech zamiast tego pojawi się odnowiona ufność w Ciebie. W imieniu Jezusa oświadczamy, że pokój Chrystusa przechodzi okoliczności, przewyższa trudności i otacza nasze dusze, prowadząc nas spokojem i nadzieją. Kiedy strach spróbuje zawładnąć nami, niech pamiętamy, że Pan jesteś naszą siłą i twierdzą, naszym bezpiecznym schronieniem i że w Twojej obecności znajdujemy pokój. Panie, wiemy, że każdy dzień, który nam dajesz, jest okazją do życia w Twoim zwycięstwie. Dziś, w tej chwili, oświadczamy, że w imieniu Jezusa zwycięstwo jest gwarantowane nad wszystkimi trudnościami, które mogą pojawić się na naszej drodze. Nieważne, co ten dzień przyniesie, bo wiemy, że w Tobie, Panie, zwycięstwo jest już pewne. Nieważne, jaka walka, jakie wyzwanie, jaka przeciwność, bo w Tobie jesteśmy już więcej niż zwycięzcami. Nieważne, co stawiamy naprzeciwko, ponieważ Pan jesteś większy niż jakakolwiek przeszkoda, jakakolwiek próba. I wiemy, że gdy składamy naszą ufność w Tobie, nie będziemy zachwiani. We wszystkich aspektach naszego życia, Panie, wiemy, że zwycięstwo będzie nasze. W pracy będziemy sukcesywni, bo w Tobie mamy mądrość i siłę.
W relacjach doświadczymy pokoju, harmonii i miłości, bo Ty jesteś źródłem wszelkiego zrozumienia i pojednania. W sprawach osobistych znajdujemy w Tobie pocieszenie i odnowę, której potrzebujemy. Kiedy świat wokół nas próbuje przekonać nas, że jesteśmy słabi, pamiętamy, że w Tobie jesteśmy silni. Kiedy okoliczności próbują nam wmówić coś innego, trwamy w pewności, że Pan jesteś naszym schronieniem i w Twojej mocy nic nie jest niemożliwe. Teraz, Panie, chcemy wyrazić naszą głęboką i szczereczną wdzięczność. Dziękuję za kolejny dzień, który nam ofiarowujesz. Dziękuję za każdy oddech, za każdą okazję i za każde błogosławieństwo, które już wiemy, że nadejdzie. Uznajemy, że gdy oddajemy nasze życie w Twoje ręce, dajesz nam zwycięstwo we wszystkich obszarach. Nie ma bezpieczniejszego miejsca, nie ma mocniejszego miejsca, nie ma bardziej błogosławionego miejsca niż być pod Twoją ochroną. Dlatego w tej chwili, Ojcze, składamy całą naszą ufność w Ciebie. Wiemy, że to będzie dzień pełen pokoju, zwycięstw i osiągnięć, bo jesteś z nami i w Tobie wszystko jest możliwe. Drodzy bracia i siostry, udostępnijcie tę modlitwę jako dar pokoju i zwycięstwa dla tych, którzy są wokół was. Niech błogosławieństwo i pokój Boży dotrą do wszystkich, którzy potrzebują boskiego dotyku nadziei w tym dniu. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, abyśmy mogli nadal wspólnie otrzymywać modlitwy pełne błogosławieństw i zwycięstw. Niech każdego dnia nasza wiara będzie wzmacniana, a nasze zaufanie do Boga rośnie, wiedząc, że On ma plany pokoju i prosperacji dla nas wszystkich. I tak, idąc naprzód, ufni jesteśmy, że to będzie dzień zwycięstwa, pokoju i obfitych błogosławieństw. Niech łaska i pokój Pański będą z każdym z was, teraz i zawsze. W imieniu Jezusa. Amen.